Siostry i bracia, niech Pan obdarzy Was spokojem. Bardzo się cieszę, że dzisiejszej niedzieli razem z bratem Markiem możemy być tutaj między Wami. Zresztą dla brata Marka to nic nowego, bo przecież pochodzi z tego miasta i ten kościół zawsze był dla niego ważny. I ilekroć mówi o Chełmie, to zawsze świecą mu oczy dziwnym blaskiem. I w końcu mu powiedziałem, no to musimy tu przyjechać. Dziękuję ojcu Gwardianowi za to, że nie miał jakichś oporów i nas tutaj zaprosił. Razem z bratem Markiem pracujemy we Franciszkańskim Ośrodku Rekolekcyjno-Powołaniowym w Krakowie. Organizujemy dla młodych ludzi rekolekcje, dni skupienia, rekolekcje powołaniowe, czy takie, gdzie gromadzimy młodzież, by pomóc tym młodym ludziom odnaleźć odpowiedzi na pytania, którymi żyją, które ich trapią. Po wszystkich rekolekcjach, czy wszystkie nasze propozycje są wypisane na kartkach, które po mszy świętej będzie na placu kościelnym można sobie wziąć. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Mamy także obrazki, obrazków, co możecie wziąć, chwilę tylko udźwigniecie, bo tego mamy dużo. A także wśród tych propozycji rekolekcyjnych, jakie mamy, jest jedna szczególna dla mnie. To są rekolekcje w Asyżu, w Rzymie, w Padwie. W Asyżu, w Rzymie to są te miejsca, gdzie święty Franciszek przebywał, gdzie uczył się świętości. Pojedziemy też do Padwy, by odwiedzić patrona tego sanktuarium cudownego, świętego Antoniego. Cieszę się, bo lipcową serię rekolekcji zgodził się poprowadzić człowiek, który był moim wykładowcą historii Kościoła. To jest ciekawe, bo rekolekcję o Franciszku będzie prowadził ktoś, kto nie jest franciszkaninem, ale od kogo my się bardzo dużo o świętym Franciszku możemy dowiedzieć. Ten człowiek to jest człowiek głębokiej duchowości, niezwykłego poczucia humoru. W zeszłym roku, we wrześniu, ten człowiek został wybrany pomocniczym biskupem Krakowa, biskup Grzegorz Ryś. O rekolekcjach we Włoszech, gdyby ktoś chciał wziąć udział w tych rekolekcjach, to z kolei na tych większych kartkach. Na lipcową serię rekolekcji we Włoszech z biskupem Grzegorzem mamy jeszcze 10 miejsc, więc jest szansa, żeby jeszcze się załapać. Przywieźliśmy Wam, kochani, kilka rzeczy dzisiaj. Między innymi krzyże z San Damiano, krzyże z kościoła świętego Damiana pod Asyżem. Właśnie pod tym krzyżem Franciszek się modlił i z tego krzyża Jezus przemówił do Franciszka, mówiąc: Franciszku, idź, odbuduj mój kościół, bo widzisz, że popada w ruinę.
Od modlitwy pod tym krzyżem Franciszek zmienia swoje życie. Mamy dla Was także takie małe krzyże w kształcie greckiej litery Tau. Franciszek bardzo lubił ten krzyż. Tym znakiem podpisywał swoje pisma. Ten znak czynił ludziom na czołach, kiedy ich spotykał na drodze. W księdze Ezechiela czytamy, że kiedyś Bóg zdenerwował się na ludzi i postanowił ich zniszczyć. Ale powiedział aniołowi zniszczenia: oszczędź wszystkich, którzy naznaczeni są znakiem Tau. Oczywiście nie możemy tych znaków traktować jak amuletów. Ktoś, kto ma tałkę, jest po prostu sympatykiem świętego Franciszka. I mamy dla Was, kochani, kilka książek. Między innymi książka, która w jakiś sposób zrewolucjonizowała moje patrzenie na osobę i posługę Benedykta XVI. Wywiad z Benedyktem XVI, wywiad przeprowadzony przez niemieckiego dziennikarza, który wcześniej był ateistą, więc pytania są z bardzo różnych dziedzin. Niektóre pytania są bardzo mocne i bardzo niewygodne dla papieża. Ale wielkość Benedykta XVI leży tutaj, że papież nie pominął odpowiedzi na żadne z pytań. Ta książka odsłania zupełnie nieznane oblicze obecnego papieża. Mamy także książkę, którą ułożył, to chyba tak trzeba nazwać, ksiądz Sławomir Oder. Do księdza Sławomira napływały świadectwa z całego świata przed beatyfikacją Jana Pawła II i on te najbardziej niesamowite świadectwa zawarł w książce Dlatego Święty. I mamy też różne książki znakomitego publicysty katolickiego, którego znamy między innymi z prowadzenia programu Got Talent, Szymona Hołowni. Wśród tych różnych książek jest także ostatnia, jaką wydał, rozmowa Szymona Hołowni z Marcinem Prokopem. Książka nosi tytuł Bóg, kasa i rock'n'roll i faktycznie rozmawiają o Bogu, o finansach i o show biznesie. Kłócą się oczywiście tak jak w telewizji. Ale mądre pytania i mądre odpowiedzi. Dochód ze sprzedaży tych rzeczy oraz ewentualne ofiary, jakie zechcielibyście złożyć, za które już teraz chcę Wam podziękować, będą przeznaczone na działalność naszego ośrodka. Kochani, wczoraj zakończyliśmy tydzień modlitw o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Ale mam nadzieję, że nikt z Was nie pomodli się o świętość powołań dopiero w przyszłym roku.
Mówię to jako powołaniowiec. Młodzi ludzie, kandydaci do zakonu bardzo potrzebują waszego wsparcia. Co więcej, my, którzy odpowiedzieliśmy już dawno temu na głos Bożego wezwania, także potrzebujemy waszego wsparcia. Módlcie się za nas, żebyśmy nie byli ślepymi, bo po co komuś ślepy przewodnik? Mówiąc o powołaniu, tak sobie pomyślałem, że dzisiaj nie będę mówił zbytnio o powołaniu kapłańskim czy zakonnym, bo wiadomo, że nie wszyscy mogą być księżmi, siostrami czy braćmi zakonnymi. Pomyślałem, że powiem dzisiaj o powołaniu, które jest zadane każdemu z nas. To jest powołanie do miłości. Moi kochani, to właśnie miłość rozróżniała pierwszych chrześcijan od innych ludzi. Ludzie spoza Kościoła patrzyli na chrześcijan i mówili o nich z podziwem: patrzcie, jak oni się miłują. A jak jest dzisiaj? Siostro i bracie, czy ludzie spoza Kościoła, patrząc na moje życie, na twoje życie, mogą o nas powiedzieć: patrzcie, jak oni się miłują? Na czym polega miłość? Przede wszystkim na oderwaniu wzroku od swojego pępka, na zerwaniu z egoizmem, na otwarciu oczu i dostrzeżeniu drugiego człowieka, co więcej, dostrzeżeniu potrzeb tego drugiego człowieka. To nie jest przypadek, siostro i bracie, że żyjesz tu i teraz. To nie jest przypadek, że spotykasz codziennie takich, a nie innych ludzi. To nie jest przypadek, że sąsiad, który mieszka koło ciebie, potrzebuje twojej pomocy. Między innymi dlatego przytargałem w cudzysłowie tutaj do Chełma osobę, którą znam doskonale. Pochodzi z mojej miejscowości, ma na imię Natalia, ma 22 lata. 8 lat temu wykryto u niej nieuleczalną chorobę. Natalia jeździ obecnie na wózku inwalidzkim. I to, co Natalia potrzebuje na chwilę obecną, to to, żeby wybudować jej podjazd. Dlatego tutaj, korzystając z tej okazji, chcę o niej powiedzieć. Bo chcę was poprosić, jeżeli nie wiecie, jak pomóc bliskim na chwilę obecną, to chcę was poprosić, byśmy pomogli Natalii zbudować ten podjazd. Z tyłu kartek tych wąskich są namiary na Natalię. Jest krótka historia o niej, jest